Cześć, witaj. Kolejny dzień i kolejna szansa na to, żeby porozmawiać o tym, co jest najważniejsze. Kim jesteśmy dla Boga, kim jesteśmy w Bożych oczach. Dlatego kręcę tą serię, dlatego spotykamy się każdego poranka, żeby upewniać się, ugruntować się w tym słowie, które jest do nas wypowiedziane, do nas i o nas. Zapraszam. Dzisiaj mamy kolejny odcinek, e, który kręcę tak pod rząd właśnie w tej samej czerwonej bluzeczce, e, gdzie koncentrujemy się w sumie na tej samej myśli, na tym samym koncepcie, jakim jest bycie z Bogiem w Bogu, mieszkać tam, gdzie On, być tam, gdzie On, być w tych miejscach niebieskich, gdzie jest Chrystus, być domownikiem Boga, być blisko Niego, być domownikiem samego Boga. I dzisiaj kolejny film z tego samego nurtu, że tak powiem. Otworzymy sobie list do Efezjan, trzeci rozdział i przeczytamy dwunasty werset. W nim mamy śmiałość i przystęp z ufnością przez wiarę Jego. Taki krótki werset, ale powiem Wam, e, każde słowo ma tutaj wielkie znaczenie. Człowiek już nie musi być daleko od Boga. Nie musi być oddzielony tą wielką przestrzenią, otchłanią, e, którą wykopał grzech i nieposłuszeństwo pierwszego człowieka. Już nie musimy być tymi, którzy mm, nie są w stanie Boga ani zrozumieć, ani zobaczyć, ani dotknąć. I chociaż oczywiście są nadal ograniczenia, ale to, co zrobił Jezus Chrystus dla nas, to On położył taką kładkę, <laughs> położył taki most pomiędzy Bogiem a nami. Także przed, po tym moście możemy przejść i być blisko Boga. Możemy mieć do Niego bezpośredni dostęp. Możemy być blisko, możemy patrzeć w Jego twarz. Nie musimy ginąć, <laughs> nie musimy umierać, ale możemy żyć w Jego obecności. I tutaj czytamy, że w Nim mamy śmiałość. W Jezusie Chrystusie mamy pewną śmiałość. Wiecie, im lepiej poznaję Boga, a nawróciłam się dwadzieścia dziewięć lat temu, już bardzo dawno, to z każdym rokiem mam coraz większą śmiałość, ponieważ znam Boga coraz lepiej. I tak jak na początku była we mnie niepewność, jak Bóg na mnie patrzy, jak On widzi te wszystkie moje niedoskonałości, te słabości. I przecież to jest Bóg, a ja jestem tutaj na ziemi i to jest tyle miliardów ludzi, więc gdzie Bóg mnie tam zauważa, gdzie On mnie tam dostrzega. I nie znałam Go jeszcze, więc moje kontakty z Nim były dosyć nieśmiałe.
Tak jest na początku każdej znajomości. Ale im lepiej kogoś znamy, tym skraca się dystans i żyjemy w coraz większej intymności, w coraz większej bliskości z drugą osobą. Bóg pragnie nas mieć blisko, pragnie pokazywać swoje serce, żebyśmy Go poznali, żebyśmy się Go nie bali. I dlatego tu jest mowa o tym, że w Chrystusie mamy ufność, e, mamy pewną śmiałość. W Chrystusie pojawia się śmiałość, pojawia się odwaga do tego, żeby podejść do Boga bliżej, ponieważ już Go poznajemy, e, już Go znamy z przeszłości, wiemy, jak nas traktował, wiemy, że nie, nie odrzucił nas, że nas źle nie potraktował, że nic nam się złego nie stało, kiedy Bogu zadawaliśmy pewne pytania, kiedy spędzaliśmy z Nim czas. I nabieramy coraz większej swobody, tak? Coraz większej śmiałości do tego, żeby przychodzić do Niego. Tak więc w Chrystusie mamy śmiałość. Ci, którzy Boga nie znają, się Go boją. Boją, wolą Go mijać z daleka, z Bogiem to nie wiadomo, jak to będzie, co Bóg zrobi, jak On zareaguje. To jest jakiś taki szaleniec. Jak kogoś nie znasz, to możesz tak o nim sądzić. Ale jeżeli już go poznasz, to widzisz, że to były tylko pozory. E, tak więc mamy śmiałość i przystęp z ufnością. Że Bóg nas nie odrzuci, że Bóg nas nie oceni, że On nas nie skrytykuje, że On nie wyciągnie swojego świętego palucha i nie będzie wskazywał nam na wszystkie złe rzeczy, które czynimy. Skąd mamy taką ufność? Bo każdego dnia otwieramy Jego Słowo i uczymy się, że kiedy wyznajemy swoje grzechy i przychodzimy do Niego, to Bóg jest wierny i odpuszcza nam. I że oddala nasze grzechy od nas jak wschód od zachodu, czyli nie pamięta o nich. Czyli uczę się na temat Boga przez Jego Słowo, przez codzienny kontakt i wiem, co On myśli. I wiem, że On nie wyciąga swojego świętego palucha i nie wskazuje na moje upadki, na moje grzechy, ponieważ już je przebaczył. I nawet jeżeli we mnie są jeszcze jakieś rzeczy, których ja nie dostrzegam jako grzech, bo to też jest możliwe. Są, są pewne rzeczy, które dostrzegam dopiero po latach, że źle robiłam. Bóg swojej, w swoim miłosierdziu nie pokazuje nam od razu całej ciemności, w której jesteśmy, bo by nas to zabiło, byśmy się załamali. Ale po kolei, po, krok po kroku wyprowadza nas z ciemności, w której jesteśmy. Wskazując na, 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 te, na tą ciemność, wskazując na błędy, możemy się nawracać, możemy wyznawać to jako grzech e, i przybliżać się do Niego coraz bardziej. Mamy ufność, mamy przystęp, bo czytamy Jego Słowo i wiemy, że ten przystęp Bóg nam zapewnia. E, ci, którzy którzy żyją w buncie, którzy żyją po swojemu i którzy chcą mieć z Bogiem tylko do czynienia, bo tak formalnie będzie to okej, bo tak wypada, bo tak, tak rodzina, nie wiem, wymaga na przykład, tak, bo tak zostałeś wychowany, albo um, no bo tak, by, tak, tak robią przyzwoici ludzie, tak, uznają Boga. Ale jeżeli sam tkwi w grzechu i w ciemności, nie poddając całego swojego życia Bogu, to może się go obawiać. I powinien się go obawiać, bo Bóg jest też Bogiem strasznym, Bogiem, który niszczy ciemność, Bogiem, który będzie niszczył swoich przeciwników bez miłosierdzia. Dlatego, że nic, co nie pochodzi od Niego, co nie poddało się pod Jego prowadzenie, nie może przetrwać. Tak więc wiemy, jaka będzie przyszłość ludzi bezbożnych. A nawet jeżeli mieli imię Boga na swoich ustach, nawet jeżeli uważali, są wierzący, ale jeżeli nie poddali swojego życia, nie pozwolili Bogu zrobić porządków, tylko żyli po swojemu i jeszcze chełpili się tym, że, że znają Boga, że w Niego wierzą, to ich koniec jest przesądzony i to nie będzie dobry koniec. Oni powinni się bać i oni się zresztą boją Boga i do Boga się nie zbliżają, bo e, przybliżają się tylko ci, którzy chcą, e, są gotowi, e, żeby ta światłość wydobyła jeszcze jakąś ciemność w nich. Bo im bliżej jesteś latarni, tym więcej widzisz, tym więcej kolorów zauważasz w sobie, tym więcej jakichś paproszków na ubraniu zauważasz, jakieś pogięte spodnie, jakieś niewypolerowane buty, tym więcej widzisz. Im więcej widzisz, tym więcej chcesz doprowadzić też swoje życie do porządku, tym bardziej poddajesz te wszystkie rzeczy Bogu, żeby On je uporządkował. Nie zatrzymujesz ich i nie mówisz, te buty są w porządku, to te spodenki są też wyprasowane. Nie, nie obstajesz przy swoim, że to jest okej, tylko widzisz to i oddajesz to Bogu. I Bóg może cię przemieniać, może cię wyprasować, że tak powiem. Ale jeżeli żyjesz w ciemności i w grzechu, jeżeli chcesz mieć te wszystkie rzeczy, które są pomięte, niewyprasowane i brudne, ale nie wiem, nie widzisz tego albo uważasz, że to jest okej, to nie będziesz przybliżał się do światła, żeby tego nie było widać. Będziesz stał z daleka, będziesz był, będziesz w swojej ciemności, będziesz w swoim ciemnym pokoiku, nazywając go wielkim światem. Ale jeżeli chcesz być blisko Boga, będziesz podchodził, będziesz wyznawał na bieżąco swoje grzechy, swoje słabości, będziesz poddawał się Bogu, Jego prowadzeniu, Jego uzdrowieniu i będziesz też doświadczał tego, że coraz mniej będzie widać tych różnych niedoskonałości. Mamy przystęp z ufnością przez wiarę w Niego, wierząc, że On jest Bogiem dobrym, że On jest Bogiem sprawiedliwym. Jest Bogiem, który nie przymyka oko na zło, ale jest Bogiem, który wpuszcza w niepamięć to wszystko, co my wyznajemy.
Kiedy my się poddajemy Jemu, kiedy my chcemy być blisko, kiedy my chcemy porządkować swoje życie według Jego wskazówek, jeżeli uwzględniamy Jego Słowo w swoich planach, jeżeli On jest dla nas wszystkim, to mamy wiarę w Niego, mamy wiarę w Jego dobroć i nie boimy się Go i przychodzimy blisko i z tej bliskości korzystamy. Dziękuję Ci, Boże, za, za to, że mogę Cię poznawać coraz lepiej, za to, że z, każdego, z każdym dniem widzę coraz więcej Twojej miłości, Twojej wspaniałości i że też ułatwiasz mi przyjście do siebie właśnie przez Twoje słowa, przez to, że czytam Biblię i spędzam z Tobą czas i że już się nie boję, już się nie martwię o przyszłość, tylko wiem, że, że w Twojej miłości nic mi nie grozi, że jestem bezpieczna. Dziękuję Ci, że mogę doświadczać łaski od Ciebie i że dajesz mi wiarę, swoją wiarę w Ciebie i w przyszłość. To jest wielki przywilej, że możemy do Ciebie przychodzić, że mamy śmiały dostęp, że nie musimy się ociągać, że nie musimy się obawiać, tylko możemy po prostu przyjść do Ciebie i znaleźć wszystko to, czego potrzebujemy do życia i do pobożności. Chwalimy Twoje imię za to wszystko. Przez imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Ciekawi mnie, czy Ty kiedykolwiek bałeś się, bałaś się Boga? Czy miałeś taki okres, że właśnie byłeś, z jednej strony chciałeś w Niego wierzyć, byłeś osobą wierzącą, ale z drugiej strony stałeś daleko. Stałeś z dala, bałeś się podejść, znałeś Go tylko z jakichś tam obrzędów, ale nie znałeś Go swoim sercem. I proszę napisz w komentarzu, co się wydarzyło takiego, kiedy puściły te lody, kiedy zrozumiałeś, co zrobił dla ciebie Jezus Chrystus i podszedłeś bliżej. I zacząłeś korzystać z Bożej przychylności, z Bożej miłości. Czekam na Twój komentarz i widzimy się jutro.